Siedzę sobie właśnie na Giewoncie i nagram jedno takie przemyślenie. Kiedy na przykład coś nam dolega, na przykład coś nas boli, wpisujemy sobie w internet ową dolegliwość i wyskakuje nam diagnoza: rak. No i ktoś, kto będzie polegał tylko na internecie, może tylko się załamać. I już, bo ma raka. Tak samo kiedyś, parę lat temu, kiedy mieliśmy gorączkę, kichaliśmy, mieliśmy katar, to oznaczało to przeziębienie. A parę lat później, czyli teraz, rok temu, oznacza to zupełnie coś innego, a objawy są te same. I w taką stronę to zmierza. Również jak jeździłem skuterem i przednie koło ocierało mi o plastikowe progi, to wpisałem w internecie, że tam koło ociera o plastiki i tak dalej. To od razu diagnoza w internecie, że skuter po wypadku, widelec wykrzywiony, rama zniszczona, skuter nadaje się tylko na złom. No i tak samo, no, <laughs> mogłem posłuchać i wyrzucić skuter na złom, albo po prostu oddać skuter do serwisu i zapytać się serwisanta, który się zna na tym i powie, wyda rzetelniejszą opinię na ten temat. Więc zachęcam, żeby szukać informacji u źródeł zaufanych, nie w internecie, nie w Google, tylko głównie u specjalistów, u lekarzy, u prawników, jeśli chodzi o prawo, tak samo u serwisantów doświadczonych i tak dalej. Pozdrawiam jeszcze raz z Giewontu, teraz idziemy na Kasprowy Wierch.